Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Oskar Mały Gospodarz. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać nowe nabytki, ale też trochę, no jakby króliki te mniejsze się u mnie zmniejszyły. Z tych szarych jednego dałem mojej cioci, a trzy mi padły. Z tych mi padło pięć i zostały tylko dwa. A to było na pewno od upałów i, na, i teraz są tylko te trzy. Ym, właśnie fajnie by było, jakby właśnie te trzy już przeżyły i by już nie zdechły. No bo fajne są te króliczki, ale też chciałbym was bardzo przeprosić za ponad, no nie ponad, tylko już miesiąc nie nagrywam na YouTube'a, ale też jest jeszcze strata samiczki. Tutaj jest ta czarna, tutaj też jest ta czarna, tutaj jest ta szara. A strata samiczki to jest właśnie ta ruda, bo tutaj zostawiłem właśnie od hodowli drzwi otwarte i mój pies wyskoczył z kojca, taki duży jest i właśnie ona tutaj, jak przyszłem, to ta klatka była otworzona. Tu było, była tylko sierść, ja królikom poszłem urwać trawę. No to właśnie ją znalazłem. No i właśnie zaraz wam pokażę te małe. To jest ta samiczka i ta samiczka. A więc ja zaraz je wyjmę i wam je pokażę. Tutaj sobie wyjąłem właśnie te samiczki. Tutaj jest ta szaro-biała, tutaj jest ta czarno-biała. Mają one około czterech miesięcy. Ta samiczka mi się podoba, bo ma takie fajne kropki. Dobra, i tutaj są właśnie reszta samiczek. Tutaj jest sześć, właśnie tutaj i razem z tymi to jest tutaj siedem samiczek. Tu jest ta szara, tu ta czarna, tu są te rude. No i właśnie tu są te samiczki i wszystkie zostają w hodowli. Bardzo są fajne, nie boją się. Te nowe nabytki też już się tak bardzo nie boją.
Właśnie tutaj trochę trawy mam wywiady tutaj na końcu, więc im trochę tutaj rzucę. Właśnie bardzo fajne są te samiczki. Tylko właśnie kładę tutaj taką deskę i muszę położyć tutaj zawsze dwa kamyki, bo jak położę tutaj jeden, no to oni po prostu odpychają to buziami. No więc bardzo szkoda, że te samiczki, te króliczki, no zdechły, no ale nic. Teraz tylko, żeby te się fajnie wychowały. Ten czarny, ten szary jest tutaj największy. No bo i właśnie ten czarno-biały. No i właśnie tutaj ta samiczka też już się dobrze trzymają. Te samiczki właśnie duże straty były ostatnio przez ten miesiąc nie nagrywania, no bo jednak samiczkę straciłem. No i trzy czarne i dwa czarno-białe i właśnie trzy szare, bo jednego dałem mojej cioci. I właśnie te nowe nabytki też mam od mojej cioci. Te dwie samiczki. A w tym odcinku to już będę chyba kończył. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujesz, zasubskrybuj, żeby nie ominął cię żaden film. No to ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć.